To jest jedno, że człowiek se nie zaplanuje tak, jakby chciał, bo zawsze coś.
Co tylko Pomyślność wróży, niech się wam w jedno ogniwo splecie.
Ej, bo on tak się na mnie przewala.
Zjeść dużo, żebyś był chłop.
Wiem.
Życie jest pełne niespodzianek. O człowieka, żeby można było z nim żyć, żeby był do życia, bo ludzi jest wkoło pełno, <laughs> nie brakuje.
No to nie podawaj.
Tylko tak, żeby się jakoś dogadać, żeby dawniej <laughs> starsi ludzie to tak mówili, że nieważne, co ma na głowie, czy wystrojona, czy jakiś tam nie wiadomo co, kapelusze, czy kolor włosów, no nie wiadomo, mówi, to jest nieważne, co ma na tej głowie. Ważne, <laughs> mówi, co ma tam w środku, w tej głowie.